Dobra, omawiałem już najbardziej powalone akcje, jakie dzieją się w szkolnych toaletach, ale nie każdy wie, że jest jeszcze jedno gorsze miejsce na terenie szkoły niż toaleta, a jest nim szatnia. Ta, bo co ci przychodzi do głowy, jak słyszysz słowo szkolne szatnie? To w sumie dwa słowa, ale nevermind. Bo mi na przykład smród. Ja w swojej podstawówce miałem W F łączony z innymi klasami, więc często wychodziło tak, że po czterdziestu chłopaków było w jednym małym pomieszczeniu, więc chyba możesz tylko sobie wyobrazić, jaki piękny zapach się tam roznosił. To oczywiście ironia. I na pewno nie pomagał fakt, że chodziłem do szkoły z literalnymi Discord modami, więc to pomieszczenie śmierdziało jak kompletne gunwo z dodatkami taniego dezodorantu. Przysięgam, że zapach, jaki był w tym pomieszczeniu, był literalnie radioaktywny. I wbrew pozorom dla tych wszystkich ziomeczków, co psikają się dezodorantem, to nie polepsza zapachu. Pot plus dezodorant nie równa się ładny zapach. To po prostu pogorsza sytuację i tworzy nowy pierwiastek chemiczny, który śmierdzi trzy razy bardziej. I tak jak mówiłem, wiele dziwnych rzeczy odwala się w szkolnych szatniach. Bo przecież jak to się mówi? Co dzieje się w szkolnej szatni, zostaje w szkolnej szatni. Bo rzeczy, jak nam się odwalają, to najczęściej najbardziej randomowe i powalone akcje na świecie. Możesz tam literalnie wejść i nagle jesteś pośrodku jakiejś randomowej walki. Dosłownie każde zasady w szkole kompletnie są wyrzucane do śmietnika, jak przychodzi do szkolnych szatni. Mogę ci przysiąc, że dziewięćdziesiąt procent wszystkich nielegalnych aktywności w szkole dzieje się właśnie w szkolnych szatniach. Walki, palenie, niszczenie, unikanie podatków. Szatnie to już bardziej przypominają lobby w G T A niż miejsce do przebierania się. Raz miałem taką sytuację, że w środku W F-u wracam się do szatni po wodę, bo ją zapomniałem zabrać i widzę tam dwóch gości urządzających sobie sparring na zasadach M M A. Od razu jak wszedłem, zatrzymali walkę i patrzyli się na mnie, jakbym ja coś złego zrobił. Więc ja bez słowa po prostu biorę wodę, a oni wrócili do nawalania się. Są też różne typy osób w szatniach, jak na przykład normalny ziomeczek, który wchodzi, przebiera się i wychodzi. Albo ludzie, którzy rozwalają wszystko, uderzają w szafki, kopią ściany i robią absolutnie wszystko, by zniszczyć to miejsce. Jest też ten jeden cichy koleś, który bez żadnego powodu przebiera się zawsze w kącie, w strachu o swoje życie. I nie wiem jak u was, ale u mnie zawsze był ten jeden typ, który jadł kanapki w szatni. Osobiście mnie to obrzydza, bo ledwo oddycham w takim smrodzie, a ty chcesz mi powiedzieć, że ty tam jesz? I oczywiście nie można zapomnieć o szatniowych palaczach, bo przecież zapach potu i dezodorantu to za mało i trzeba go podrasować nutką mango z truskawką. I w każdej klasie jest ten jeden ziomek, który nawala wszystkich ręcznikiem. I nie mówię tu o zwykłym ręczniku. O nie, kolesie mieli już specjalne metody rolowania ręcznika, tak by jak najbardziej cię bolało i uwierz mi, bolało w chuj. I jest z tym pewna historia, bo raz po W F-ie w trakcie przebierania się bijemy się wszyscy ręcznikami jak zawsze, aż tu nagle jeden z ziomeczków wpadł na pomysł, by zamoczyć końcówkę od ręcznika wodą. Jak każdy wie, woda powoduje, że ręcznik jest cięższy i jego masa według sto pięćdziesiątej ósmej zasady dynamiki Newtona jest większa? Nie wiem, po prostu bolało trzysta razy bardziej, okej? Więc ręcznik tego typu właśnie dostał gigantycznego boosta i zadawał dużo większy damage niż zazwyczaj. I ten jeden ziomek lata sobie tak po szatni, bijąc ludzi tym ręcznikiem, aż podchodzi do mojego kolegi, z którym akurat gadałem, i jak się zamachnął, to było słychać tylko pisk, ale nie ręcznika, a mojego kolegi, który właśnie nim dostał. Brat od razu pada na ziemię i zaczyna wyć z bólu. Wszyscy wokół się śmieją, krzyczą albo mu współczują. Ja akurat miałem kombinację wszystkich trzech, bo z jednej strony strzał był tak epicki, że nie dało się nie śmiać, a z drugiej strony to był mój kolega.
Kolejna historia ze szkolnych szatni jest taka, że w mojej szkole była epidemia kradzieży w szatniach. Nie mogłeś tam zostawić absolutnie niczego bez nadzoru. I jak mówię niczego, to mam na myśli niczego. Telefon, buty, jedzenie, pieniądze i pieniądze szczególnie. Jeżeli byś zostawił w szatni kasę, to możesz się z nią już pożegnać, bo nie ma szans, że ktoś ci ją zwróci. I przez to, że w szatniach kamery są nielegalne z wiadomych powodów, to nie dało się za bardzo tego kontrolować. Bo na przykład u mnie każdy wiedział, kto kradnie te wszystkie rzeczy, ale niemożliwe było udowodnienie mu tego. Był to taki specyficzny ziomeczek, który nie zdał dwa razy. Na potrzeby filmu nazwijmy go Kuba. Każdy wiedział, że Kuba zabiera ludziom rzeczy z plecaków, głównie dlatego, że nie był on zbyt mądry w swoich akcjach. Brat literalnie podczas W F u wychodził piętnaście razy do toalety i z biegiem okoliczności akurat wtedy znikały ludziom itemki. I ten koleś był takim Einsteinem, że jak kradł ci na przykład kanapkę, to na następnej lekcji potrafił ci ją normalnie zjeść koło ciebie w klasie, przysięgając, że to jego. Normalnie geniusz zbrodni, dwieście I Q moment. Historia skończyła się tak, że szatnia po prostu była zamykana na czas lekcji. I z tym w sumie też jest jedna historia. Bo raz jak WF-ista zamykał szatnię na W F, to zapomniał sprawdzić, czy wszyscy już wyszli i okazało się, że została tam jedna osoba. I ten ziomek musiał tam siedzieć ze zgaszonym światłem do końca lekcji, bo nikt się nie skapnął, że go nigdzie nie ma. I czy ktoś też mi powie, dlaczego nauczyciel od W F u zawsze musi wbijać ludziom do szatni w trakcie przebierania się? Zazwyczaj oni robią to też bez żadnego powodu. Brat po prostu wbija tam bez pukania zobaczyć, co się dzieje. Okazjonalnie powie coś w stylu: przestańcie gadać, macie trzydzieści sekund na przebranie się. Ale i tak każdy to ignoruje. Pamiętacie jeszcze, jak na początku filmu mówiłem, że w szkolnych szatniach dzieje się wszystko, co nielegalne? To ja nie kłamałem. Jeżeli wejdziesz kiedyś w złym momencie do szatni, to możesz być przypadkowym świadkiem jakiegoś handlu wejpami lub czegoś w tym stylu. Pamiętam, że u mnie działało to jak literalna mafia podziemna, robiąca interesy w szatni, jak nikt nie patrzy. Goście myśleli, że są Walterem White'em po sprzedaniu liquidu jakiemuś jitowi za trzykrotność oryginalnej ceny. I ja oczywiście tu i cały czas mówię o szatniach męskich, bo w damskich byłem może z dwa razy, ale za każdym razem jak koło niej przechodziłem, to zawsze tam pachnie fiołkami, jest perfekcyjnie cicho. Mogę też się domyśleć, że nikt się nie bije i nie nawala ręcznikami, więc w sumie mega nuda, co nie? Dobra, to wszystko na dzisiaj, napiszcie swoją historię z szatni w komentarzach, dajcie lajka i suba, siema!